Jeśli jesteś tak samo jak ja, totalnie zakręcony na punkcie motoryzacji, to powinieneś subskrybować ten kanał. A zabiorę Cię na niezwykłą motoryzacyjną przygodę. To tu zobaczysz niezliczoną ilość motoryzacyjnych projektów. To tu zobaczysz wszystko, co najnowsze w motoryzacji.
O, ślepiec na jedno oko. Nie ma masy w żarówce. Jaka jest pora roku, każdy doskonale wie i każdy doskonale widzi. Kiedy ciemno zaczyna się robić o godzinie 15 i właściwie do godziny 8 rano nieprzerwanie jest taka pogoda. Jak jest tak jak teraz, jest cudownie, bo jeszcze przeważnie jest mgła, szaro, buro i ponuro i trochę jeszcze więcej smogu. Dlaczego o tym mówię i dlaczego zwracam na to uwagę? Bo jakiś czas temu, wiecie, że od jakiegoś czasu firma Osram przysyła nam różne rzeczy na testy. Jakiś czas temu Osram zgłosił się i powiedział: chcecie przetestować nasze żarówki halogenowe, Nightbreakery i żarówki halogenowe? Sobie się, kurde, sam bym chyba na to nie wpadł, żeby faktycznie o tej porze roku w niektórych samochodach pozmieniać żarówki na mocniejsze, na lepsze i czy to w ogóle ma sens, czy to w ogóle działa, czy to, że producent opisuje na opakowaniu, ta żarówka świeci znacznie lepiej od innej, czy w rzeczywistości to przenosi się na nasze własne odczucie i w rzeczywistości widać więcej? Więc stwierdziłem, jasne, sprawdźmy i zobaczmy. Więc na przykładzie dwóch samochodów pokażemy Wam, czy faktycznie nowe żarówki, w tym przypadku od firmy Osram, czy one naprawdę działają, czy nie. Ale uważajcie, pokażę nie tylko te, które są homologowane, pokażę Wam również te, które są niehomologowane.
No dobra, to musimy przede wszystkim wybrać samochody, na których będziemy to testować. Skodowka nie jest najlepszym, jest w ogóle samochodem przecież zupełnie innej epoki i to jest jakby coś, co nie będzie adekwatne. Tutaj mamy Kseny, więc to Ksenów nie będziemy dzisiaj testowali, chcę przetestować żarówki. Wybrałem Clio V6, bo Clio V6 ma najnormalniejsze, to jest 2000 rok, najnormalniejsze żarówki z serii H4. Założone są fabrycznie nowe lampy teraz, czyli to szkło jest zupełnie, zupełnie nowe i takie jak w standardowym, najtańszym Renault Clio, jakie było, i takie żarówki, które cały czas są na wyposażeniu w różnych bardzo samochodach. Z drugiej strony, poza H4 jest H1, która jest zamontowana w BMW Z1. BMW montowało w tamtych czasach, nie wiem, między innymi do BMW z serii 8, ale przez każde kolejne lata również montowano te żarówki. Więc to będą nasze dwa samochody, nazwijmy to króliki doświadczalne, na których sprawdzimy to. A z drugiej strony chcę Wam jeszcze jedną rzecz pokazać. Zobaczcie. Strasznie ubolewam nad tym, bo to jest w ogóle niezły sztos. Widzieliście?
Takie żarówki to są w ogóle żarówki tylko i wyłącznie, znaczy tylko i wyłącznie, przygotowane pod klasyczny samochód. I jak zakładasz, nie wiem, żarówki LEDowe czy coś, to one pod klasyczny samochód na przykład będzie ci świecił na takie jasne, zimne światło i sobie myślisz, nie, nie, to bez sensu, nie możesz takich założyć. A to są wymyślone żarówki, które są z LEDówki, ale są z żółtym, cieplutkim światełkiem i są pod klasyka. Patrzcie, w ogóle nawet zapakowane są tak, jak żadne inne. I cały zestaw montażowy. I tutaj to wszystko jest takie fajne i dopracowane. I tak wyglądają te żaróweczki. Tutaj z tym wentylatorkiem są LEDowe, ale mają jedną wadę. Taką użytkową wadę. Chyba dosyć ważną. Niestety jest to coś, co będziecie mogli używać okolicznościowo. Czyli jeżeli macie, nie wiem, Fiata 500, który jest na przykład na prądnicy i jak włączycie wycieraczki, to światła przygasają, tak jak było, nie wiem, w Maluchach albo w jakimkolwiek innym. Więc to jest super fajna rzecz, bo pobiera bardzo mało prądu, świeci na żółto i wszystko jest fajnie, ale nie ma homologacji drogowej. Czyli możecie to używać na zlotach, możecie to używać na imprezach, na planach zdjęciowych, kiedy te samochody chodzą na wolnych obrotach i cały czas świecą światła i czekają po kilka godzin. Więc jakby to można wykorzystywać do tego. Niestety LEDy vintage'owe nie mają homologacji drogowej, więc to jest rzecz, której naprawdę bardzo, bardzo, bardzo szkoda. Ale to jest bardzo niszowy produkt. Przejdźmy do produktów, które są do większości samochodów tak naprawdę, które jeżdżą po naszych drogach. Zacznijmy od takiego podejścia, no bo to, że sobie teraz staniemy przy ścianie i poświecimy na ścianę i powiemy o mocniej, słabiej, to wiecie, no nie ma żadnego punktu odniesienia. Zacznijmy od, nie wiem, chyba najbardziej profesjonalnego, jaki sobie wymyśliłem sposobu, ale takiego, który jest dostępny dla każdego. No dobra, to zmierzmy to profesjonalnie, tak najbardziej jak się da, w takich domowych warunkach, jakby to zrobił każdy. Jesteśmy na stacji diagnostycznej, która jest wyposażona w urządzenie nie tylko, które mierzy, czy światła są dobrze ustawione, ale również mierzy kilokandele. Więc sprawdźmy i zobaczmy. Na początek żarówki normalne. Odpalisz? Na normalnych, klasycznych żarówkach, z nowymi lampami, z nowymi szybami, więc wszystko powinno być naprawdę dobrze. To są światła normalne mijania. I mamy tutaj wartość 5 kilokandeli. Dobra. A daj długie.
77 kilokandeli. Dobra, zrobię sobie zdjęcie, żeby to wszystko zapamiętać.
No dobra, zobaczymy. O tyle mają większy zasięg niż standardowe. Jasność jest o 220%. Tu mamy maksymalnie 150 zasięgu. Dobra, no zobaczymy.
Jest niebieska, delikatna poświata. I to są mijania. Kurde, dobrze, zobaczcie. Mieliśmy 5, mamy 14 kilokandeli. Dobra, a wydaj długie. 87, a mieliśmy 77. No dobra, ale jak już jesteśmy, to sprawdźmy od razu te, które nie są homologowane na drogi. To jest tak, że one są w sprzedaży po to, żeby na przykład, nie wiem, masz samochód terenowy, jeździsz w terenie i masz dodatkowe lampy, dodatkowe halogeny i używasz ich na terenie, które nie są drogą publiczną, nie są, nie wiem, zabudowaniami i tak dalej, i tak dalej. Są LEDami i są w ogóle jakimś absolutnym sztosem niby 330%. Ile w tym jest prawdy? To od razu możemy zobaczyć, przecież nie wyjeżdżamy na drogę. Załóżmy, zobaczmy, sprawdźmy. Czy na przykład w takiej terenówce w terenie to by dało radę? Jak to się w ogóle otwiera? Ale opakowanie jest takie, o, no dobra, ale patrzcie, tutaj jest w ogóle wyższa szkoła jazdy. W opakowaniu jest jedna. Ale jest to całkiem duże urządzenie z tym całym wiatraczkiem i ze wszystkim z tyłu. Z oddzielnym kablem. Powinno się to jakoś ładnie rozpakowywać. Patrzcie. A, znowu. Kurde. Kawał LEDa. Tu macie ten wiatraczek do chłodzenia. Tutaj ta kostka, która jest oddzielnie. Ciekaw jestem. Dobra, tutaj kostkę podłączamy odwrotnie. Pyk. No dobra. Włącz! Jak wyglądają te LEDy? No jest niebiesko. No i chociaż powiem wam, że teraz tak, zobaczcie. Ja założyłem tutaj tego Nightbreakera, który jest homologowany, jest halogenem. Nightbreaker 220 i on ma taką niebieską poświatę. Uważam, że w Clio to pasuje. Ten LED, zobaczcie, że jest jeszcze bardziej niebieski i takie dużo czystsze światło jest. Dobra. Zobaczmy, jak to wygląda. Na niehomologowanych mamy prawie 19. 18,6. 18,7. Dobra. A daj teraz długie.
Mieliśmy ile? Mieliśmy 87 chyba, tak? Tam 95. Wow. A na normalnych żarówkach mieliśmy 77, na Nightbreakerach legalnych, homologowanych na drogę 88, a tutaj mamy, patrzcie, 94 na tych niehomologowanych. No to daje nieźle. Czyli tak naprawdę w momencie, kiedy macie samochód, który na przykład jest wyposażony w dodatkowe lampy, które używacie poza terenem, no to jest różnica. I zobaczcie, jaka jest różnica i ta różnica nawet widać jest gołym okiem na tych lampach homologowanych, czyli Nightbreakery 220, czyli to są te homologowane, a te Nightbreakery LED Smart niehomologowane, jednak na tych długich ta różnica jest największa. Dobra, wracamy do tych legałów. Szczyt technologii połowy lat 80., drugiej połowy właściwie lat 80., ale technologia, która cały czas do dzisiaj jest wykorzystywana, soczewki w samochodach. I te soczewki z Z1 będą najlepszym przykładem, bo z jednej strony, zobaczcie, jest ta soczewa, z drugiej strony jest halogen, który jest normalnym halogenem. Dobra, wchodzimy, pierwszy pomiar. Pomiar Z1. Teraz są normalne żarówki, czyli ja to od razu sobie zrobię zdjęcie, żeby to pamiętać. Soczewka na Z1 ma teraz 16,3. 16,2, 16,3, pach. Dobra. Daj długie. I teraz długie musimy troszkę przesunąć. Jest w centralnym punkcie, jest w centralnym punkcie, bo jest ten halogen, który jakby jest obok. I długie mamy 69. Dobra. To teraz wymieniamy na takie, które oczywiście są homologowane, które są drogowe, ale które są przeznaczone właśnie stricte do tego typu soczewek. Zobaczymy, jak Nightbreakery tu sobie poradzą. Do 150% wzrostu, do 150 metrów i one są niby z tą poświatą taką laserową. Zobaczcie, no różnica między normalnymi żarówkami, przynajmniej na opakowaniu, jest całkiem duża, a jak wygląda w rzeczywistości? No to za chwilę będzie ten moment prawdy i za chwilę to sprawdzimy. Dobra. Zobaczmy najpierw, jak światło.
No jest, zobaczcie, zobaczcie, jak gigantyczna jest różnica między jedną lampą a drugą. Ta jest dużo czystsze to światło, tam jest dużo bardziej żółte. Ale to nie jest takie czyste, złe, jakby nie pasujące do samochodu, ale jest widać, że jest nieco zimniejsze, ale nadal jest fajne, ciepłe, a nie takie. Dobra, mieliśmy 16,3, mamy, o kurde, 26. To jest możliwe, żeby z 16 zrobiło się 26? Wow! No to jest kosmos różnica. Dobra, daj długie. Mieliśmy 69. Wow! Z 69 96. No to jest kosmos różnica. Przyznacie. I to są normalnie homologowane żarówki. Dobra, jest jeszcze jeden sposób na to, żeby sprawdzić tak naprawdę, jak będą świeciły te światła. Zobaczcie, zamontowałem jedną kamerę, która jest na górze, żeby był jeden rzut. Samochód będzie zaparkowany w tym samym miejscu. Oprócz tego mamy drona, którego chcę podnieść
Take off. Home point updated.
i popatrzeć na to, jak wygląda to z góry. Zapalamy światełka i teraz, żeby była jasność, mamy światła, które mamy zamontowane, te normalne, te najzwyklejsze pod słońcem światła, które były oryginalnie w Clio. Wznieśmy się dosyć wysoko, żebyśmy mieli jakiś punkt odniesienia. To są światła długie, a to są światła krótkie. Długie, krótkie. I to są te światła, które są normalnymi światłami z Clio V6. A teraz spróbujmy, ja cały czas to, niech to się nagrywa, niech to się nagrywa, a ja momentalnie spróbuję przerzucić te żarówki na Nightbreakery. To nie będzie łatwe, bo one są gorące, ale postaram się to zrobić, żeby w tym samym momencie od razu zobaczyć różnicę. A, poparzyłem się! Dobra, nagrywaj. Komu świecisz, co? <laughs> Wszyscy to chyba znają, wiedzą, co? Dobra. Cały czas się nagrywa, cały czas się nagrywa i teraz uwaga. Tak wyglądają światła krótkie, światła mijania Tak wyglądają światła długie. Na pewno jest bardzo duża różnica w barwie i w jasności. To widać od razu po tym, jak to wygląda, ale zróbmy teraz na samym nagraniu porównanie z żarówek starych i Nightbreakerów. A jak z tej górnej kamerki? Bo powiem Wam tak, moje odczucie w momencie, kiedy siedzę tu w środku, jest takie, że ta różnica jest bardzo czytelna. To światło jest zupełnie inne.
<laughs> Aż GoPro umarło z zachwytu.